Halo, halo, kochani, mam dla Was mega, mega wiadomość. Właśnie tutaj otwieram szampana i strzelają korki, bo właśnie w moim zespole pojawił się nowy dyrektor, więc jaram się, jaram, kolejny nowy dyrektor. Nie wiem, czy wiecie, kto to, ale zdradzę Wam dosłownie w dwóch zdaniach. Piękna, przedsiębiorcza, mieszka na co dzień w stolicy, świeżo upieczona mamusia przepięknej Oliwki. Kocha Ewę Chodakowską, kocha z nią wypacać ostatnie poty, ale również kocha i uwielbia Teamwork Polska, jak i też swój zespół. Więc proszę Państwa, jest mi niezmiernie miło przedstawić nowego dyrektora w moim zespole, Paulina Ogrzewała, więc brawo! <laughs> Brawo! Paulinka, jestem taka dumna z Ciebie. Cieszę się, że podjęłaś tutaj wyzwanie pracy z nami. Cieszę się, że znalazłaś w końcu swoje piękne, urocze dlaczego. Cieszę się, że właśnie to Ty jesteś kolejnym dyrektorem tutaj w zespole i niesamowicie jestem dumna, że możesz z nami zarabiać pieniądze, możesz realizować swoje marzenia, bo nie wiem, czy wiesz, ale właśnie wjeżdża Ci na konto czek o wartości $1000. Dostajesz zaproszenie na bal dyrektora, więc będziemy się bawić, szykuj już kieckę. <laughs> A oliwkę pamiętaj, gdzieś ją tam upchniemy. Więc szykujcie kiecki w garnitury, szykuj wszystko, co tylko możesz, bo dyrektor to dopiero początek. Masz genialny zespół, który również bardzo mocno Cię wspiera i posłuchaj od nich. No właśnie. Halo, halo, powiedzcie dwa zdania. Jaka jest Paulina?
Cudowna!
Paulina jest bardzo ciepłą osobą, sympatyczną, pomocną. Myślę, że nie ma na świecie osoby, która nie darzy jej sympatią.
Paulinka jest mega pozytywnie nakręcona.
Pomocna.
Przedsiębiorcza.
Zawsze wie, co powiedzieć.
Paulinka jest osobą mega cierpliwą, wytrwałą, przesympatyczną, empatyczną i bardzo pracowitą.
To co? Posłodziłyśmy Ci trochę, <laughs> więc nie tylko ja chciałam Ci złożyć gratulacje, ale również gratulacje składają Ci cały Twój zespół, więc posłuchaj, co dziewczyny dla Ciebie przygotowały.
Kochana, gratuluję Ci zdobycia nowego tytułu, tytułu dyrektora. Bardzo się cieszę, że mogłam na Ciebie trafić, że się spotkałyśmy, że się poznałyśmy. Bardzo się cieszę z tego, jak wygląda nasza współpraca i wiem, że niedługo też będę Twoim dyrektorem i będziesz mogła się z tego, mam nadzieję, cieszyć. A razem dojdziemy po prostu wyżej. Wiem, że to nie jest Twój ostatni przystanek tutaj, jedziemy po więcej i to jest oczywiste.
Bardzo się cieszę, że znalazłam tutaj przyjaciółkę, że jesteś osobą dla mnie, której mogę zaufać, że zawsze mogę liczyć na Twoją pomoc, że zawsze mogę do Ciebie przyjść. <laughs> No i co, kochane? Nie powiem nic więcej, bo się za bardzo wzruszę. Buziaki.
Paulinko, ja chciałabym Ci z całego serca pogratulować tego fantastycznego awansu dyrektora. Dla mnie to jest coś niesamowitego, że w 9 miesięcy zdobyłaś, osiągnęłaś tak cudowny, cudowny poziom, o którym każda z nas tak naprawdę marzy. Swoją właśnie wytrwałą pracą, systematyczną, zaangażowaniem pokazałaś, że można. Inspirujesz niesamowicie do tego i jesteś niesamowitą motywacją, żeby osiągnąć ten swój wymarzony cel. Ja Ci dziękuję bardzo za to, że byłaś naprawdę dla mnie cierpliwa i że zawsze mogę na Ciebie liczyć. Jestem bardzo, bardzo dumna, że jestem w Twoim zespole. I cóż, w 9 miesięcy pojawiła się Oliwka i w 9 miesięcy pojawił się dyrektor. Wow, co za rok! <laughs> Także gratulacje, gratulacje z całego serducha.
Gratuluję Ci awansu. Bardzo się cieszę, że jestem w Twoim zespole i mogę się z Tobą rozwijać. Zawsze masz dla mnie czas, chociaż teraz tak dużo się u Ciebie dzieje. Chciałam tylko podziękować i powiedzieć, że jesteś dla mnie ogromną inspiracją. Wszystkiego dobrego i kolejnych sukcesów.
Kochana, z całego serca Ci gratuluję tego, że zostałaś właśnie dyrektorem, jak również tego, że zostałaś świeżo upieczoną mamusią pięknej dziewczynki. Dużo zdrówka, dużo szczęścia Ci życzę i Twojej córeczce i spełnienia kolejnych marzeń. Buziaki.
Paulina, mam nadzieję, że ta niespodzianka wzruszy Cię do łez. <laughs> Wiem, że na razie nie możemy się spotkać, ale nie znasz dnia ani godziny, kiedy będziemy świętować Twój awans. Więc korki odstrzelamy, wirtualne pozdrowienia, uściski i wszystko tylko, co możemy. Możesz być dzisiaj z siebie dumna. Jesteś wspaniałą kobietą, a jesteś wspaniałą osobą przedsiębiorczą i trzymam kciuki, bo Twój następny tytuł to nic innego jak dyrektor złoty i wiem, że to zrobisz. Wiem, że to zrobisz, więc uwaga dziewczyny, jesteście gotowe? Ogromne
Gratulacje!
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 Gratulacje!